No i siema wszystkim. Jak widzicie, nowe miejsce. Jeszcze tu nie chodziłem, ale lasek zacny, bo prosto dosłownie jest. Drzewa tu jakieś stare są. Tak to się prezentuje w koło. Ładnie, prościutko, bez krzaków, nic. Las ma około dwieście lat, bo takie mapy miałem. Tu jaki fajny rośnie. O. Więc zobaczymy, jak to się przedstawi, co tu będzie. Tam w głąb nie wiem, jak to wygląda, no ale będę tu chodził. Jedynie co mnie martwi, że tam jest główna droga w tamtych okolicach, a tu domy. Czy czasem znów sobie tu zrzutowiska śmieci nie zrobili, ale się okaże. No, to lecimy. No i pierwszy dołek. Oto taki. I co tu się więcej spodziewać? Kapsla mamy. Więc bez szału. To lecimy do przodu. No a tutaj biło mi na żelazo, to mówię, a z ciekawości sprawdzę, co to może być, bo nawet sygnał był duży. No i co to mamy? Dół od szklanki. Więc coś tu wojennego się działo. Więc to zobaczymy dalej. No widzicie, jakie tereny, drzewa stare, płasko. To lecimy do przodu. No, a tu taki dołek. A co tu mamy? Pierścień wiodący. O taki. Więc coś tu musiało się dziać. Chyba że strzelali na ślepo. Byle gdzie, tak jak zawsze. Nic, zobaczymy, lecimy do przodu. No więc, tu był pierścień, a tu monetka. Jeszcze nie wiem, co to za monet. Nie, guzik.
Ale jaki? To musicie mi dać chwilę. Zaraz się dowiem. A guzik taki oto sobie zwykły. Czyli szału nie ma. To lecimy dalej. A tu między drzewami, w tej dziurze, dupa od shotguna. <laughs> I nic więcej. Ale śmieci troszkę tu jest w koło. Chociaż teren prosty. Ale zobaczymy. A tam w oddali widzicie domek z chrustu. Na bogato. On jest teraz droższy niż cegły. <laughs> Dobra, lecimy do przodu. A tu tarka dziurka i nic specjalnego. Kulka od szrap-, szrapnela. Ale jest. Jednak sobie przeleżała te tyle lat, więc do przodu. A tu mamy plombę. Dawno plomby nie znalazłem, ale ciężko mi też określić, co to za plomba. Czyżby to było serce w środku? Jakieś strzały dwie. No jakaś, po-, jakaś plomba to jest. Czekajcie, trochę tak zrobimy. O. Jakaś plomba to jest, ale jaka to? Tego się nikt nie dowie. To nic, to do przodu. No i bez szału. Druta kawałek. Jest to chociaż miedź. Nie, stal. Dobra, lecimy dalej. Więc na razie godzina przelatana. I to, co widzieliście mniej więcej. Tam jeszcze było trochę tego złomu dalej. Mamy nic. W sumie nie my, tylko ja. Lecę dalej poszukać. A potem, jak nic nie wypadnie, tam po drugiej stronie drogi jest też taki mały lasek. Też tam nie byłem. I tam jest z niego, obok tego lasku pałac. Więc może coś się tam znajdzie. Zobaczymy w ogóle, czy tam się da wjechać i jak tam się teren przedstawia. No ale na razie lecimy tu dalej. No. A tu jedynie kopnąłem w liście i już widać. O, tam, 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 tam.
I co to mamy? Obrączka. Który rok? dwa tysiące dwunasty. Zawody czy nie? Nie. Ale jest fancik. To do przodu. A tu mamy fajny sygnał, ale zapewne na kapsel. Ta kapsel. Na miedź. To do torby. Gram do grama i będzie kilo. No i pepeszka wpadła. A my ciągle do przodu. Widać, tu była wycinka jakaś, chrust tu leży. Trzeba zbierać, żeby było ciepło. Lecimy dalej. Jeszcze tu jakieś dwadzieścia minut i lecę zobaczyć ten zamek. Nie zamek, tylko pałac i te okolice. I na razie echo, więc lecimy do końca. I tam, gdzie ten pałac, zobaczymy, jak to się tam przedstawia. Więc kierunek tam. No i las obok pałacu okazał się niewypałem, bo było tam tyle bagna wkoło, że odpuściłem. Ale tu nieopodal był następny lasek. Więc zobaczymy, co tu się znajdzie. Też ciekawe rejony i miejsca sięgające tam piętnastego wieku. Więc zobaczymy. Nic, to zaczynamy. I pierwszy dołeczek. Nic specjalnego. Kawałek, nie wiem, gwoździa lub czegoś. Ciężko określić. A komary to znów rżnięcie się zaczyna. I co? I kawałek takiego pierścionka. O. Z motyki albo kopaczki. Ale za to sobie nim idzie pokręcić chwilę. O. No. Czyli złom jest. No na razie człowieki pozostawiali dużo syfu. No, co mogę wam więcej powiedzieć. To do przodu. I monetka wpadła. P R L, bo P R L, który siedem jeden, dwadzieścia groszy chyba. No, dwadzieścia groszy. Obok lacia.
Ciekawe, co teraz wypadnie. Bo płytko. Mhm, już widać co. Złoto. Meneli. Złoto Meneli jest, jest. O, zacne. I tak to w tym lasku wygląda. Syf. Syf i nic więcej. Jak, jak człowiek by miał żyć z tego hobby, to by się dorobił pukla i starości. Co tu mamy? Chochle. Gdzie tu jest to mocowanie? Tu. I stara chochelka. Już myślałem, że jakaś, jakiś klosz z motoroweru, ale niestety Polacy nie emaliowali w środku kloszy. <laughs> To do przodu. A tu w tym dołku taki aluminiowy mini talerz. Nie, to będzie podstawka pod coś, bo widać tu wypustki. I tu też coś od czegoś, insygnii nie ma. Nic, a tu nic. Więc coś od czegoś. Więc lecę jeszcze tu kawałeczek. Z pół godziny, a potem spadam. O i fancik. Powiem tak, brzeszczota jeszcze w lesie nie znalazłem. Musi być kiedyś ten pierwszy raz. Brzeszczot, no brzeszczot. Więc chyba będzie trzeba kończyć. Niestety, tak to już jest z wypadami, że nie wszystko złoto, co się świeci. Więc udaje się do auta. I tyle. No więc to na tyle. Wypad zaliczony. A nie gonitwa za fantami. Niestety, bo nie gonię za fantami.
Ale tak to wygląda. Pochodzone, człowiek odpoczęty, pogryziony znów. A to, co się znalazło, to widzieliście. Miejsc, tego miejsca jeszcze nie sprawdzałem, dlatego tak to było, aby to powiedzieć, chodzenie na ślepo, żeby coś znaleźć. Ale można powiedzieć, że tu jest śmietnik. No i tyle. Następne miejsca już się udam gdzieś, gdzie konkretnie coś będzie wypadać, bo widzę, poznawanie nowych miejsc coś może daje na plusie, bo nikt nie wie, co w tej ziemi leży, ale kopanie tamte sześć godzin złomu czy czegoś, to też się mija z celem. No i tyle. Lecę, pozdrawiam wszystkich. No i do następnego. Yo.